Cześć, cześć, Sylwek z tej strony, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Po nagraniu unboxingu, gdzie pokazywałem i Spidermana, i Batmana, e, otworzyłem też paczkę z, z takim olbrzymim albumem. Słuchajcie, jest to portfolio, są to plakaty i tutaj znajdują się dzieła, dosłownie e, dzieła, prace związane z DCeased. Dlaczego ja to kupiłem? Właśnie z tego względu, że ja uwielbiam, słuchajcie, ja uwielbiam ten komiks. E, DCeased, pierwszy tom, on jest genialny, genialny pod względem nie tylko fabuły, nie tylko historii, ale też i okładek, przy których ja się rozpływałem. Świetne to są okładki. I nagle dowiedziałem się, że mogę kupić w sklepie, i to jeszcze polskim sklepie, powiększony format. Po prostu natychmiast, natychmiast to zamówiłem i w tym momencie chcę Wam pokazać, rozfoliować to i, i porównać z tym maleńkim wydaniem przy, przy takim, przy takim olbrzymie i porównać jedno z drugim, jak to w ogóle wygląda. Dobra, ja to rozfoliuję, bo tutaj się odbija strasznie światło i później pokażę, co się znajduje z boku i z tyłu i tak dalej. Dobra, patrzcie, jakie to jest ogromne. Olbrzymie. To nawet ta głowa Supermana jest większa od mojej. Wow. I dobra, słuchajcie, tył. Tył przedstawia wszystkie prace, które tutaj znajdziemy. No, nie ma tutaj żadnej niespodzianki, ponieważ te wszystkie prace, one z tego co wiem, chociaż nie, nie wszystkie widzę, one znajdują się w, w komiksie. W komiksie DCeased. No najbardziej zależy mi na tych, one są świetne. I, i obejrzyjmy to. Obejrzyjmy. Mam nadzieję, że mi się wszystko zmieści w kadrze. O kurde. Genialne. Dobra, słuchajcie, ja będę to dla porównania pokazywać z, z komiksem, aby zademonstrować, jak, jaki to jest olbrzym. Jaki to jest olbrzym.
No, ja jestem po prostu... Zabrało mi mowę. Zabrało mi mowę. Wy pewnie też widzicie, jak to wygląda, ale na żywo to prezentuje się genialnie. Papier, no to jest gruby, bardzo, bardzo masywny papier. Może nie, nie będę wszystkiego porównywać, ale po prostu obejrzyjmy sobie. To jest po prostu olbrzymie. O. No ale Supermana to muszę pokazać. Tak. Świetne. Świetnie to się prezentuje. Wonder Woman też genialna. Genialna ilustracja. Może przybliżmy, zobaczmy, jak to się prezentuje z bliska. To jest olbrzymi format. Więc szczegółowość jest tutaj no, zachowana w każdym detalu. No, Joker idealnie wygląda, no rewelacja. Patrzcie, no. Temat żywych trupów to jest ten, który no, ja bardzo, bardzo lubię, więc, mm, więc wpisali się w mój gust. Mm, świetne. No, Harley Quinn. mister Freeze. Fajna scenka. O matko. Ale to jest to. I to w powiększonym formacie taki motyw.
Harley Quinn pożerająca Jokera. No, rewelacja, rewelacja. Ja mówię, to trudno jest, e, trudno jest to zobaczyć tak e, przez kamerę, e, tę jakość, ale widząc to na żywo, w tym momencie jak ja to robię, to, to, to jest coś fenomenalnego. Genialne. No jestem ciekaw, co to za kobieta jest. No to jest Superman, a ta kobieta, tego to akurat nie wiem. No to. Słuchajcie, no tego to jakoś nie kojarzę. To mi się kojarzy z Azylem Arkham. Z tym mi się kojarzy. Kto to narysował? Tutaj z tyłu jest Giang. A tutaj... Nie wiem, nie widzę, ale po prostu to mi się bardzo kojarzy. Żywcem wyjęte jakby właśnie z Azylu Arkham. Dajcie mi znać, czy, czy macie podobne skojarzenie. Supergirl, świetna, jest piękna ilustracja. Spójrzcie. Genialnie się prezentuje. No i to jest taka tektura. Bardzo grube to jest. No i okładka się w taki sposób prezentuje. Fajnie, fajnie, fajnie. Ja jestem zadowolony. Nie spodziewałem się, że z takiego ja olbrzyma znajdę. I to jeszcze w polskim sklepie. Więc mm, słuchajcie, to jest krótki filmik. Nie chcę tutaj, no nawet nie da się tego omówić. To jest po prostu sam zachwyt, sam zachwyt. E, oglądając te ilustracje. E, można piękną galerię zrobić gdzieś na ścianie, ale oczywiście tego nie będę robić. Ale po to one też są, bo to w łatwy sposób można oderwać i, i ozdobić jakiś pokój, pomieszczenie fana, fana D C East, fana Supermana i, i wszystkich tutaj bohaterów D C. Więc to jest, to jest rewelka. To jest rewelacja. Z tych wszystkich zobaczmy. Kilku, kilku prac tutaj nie ma. Te, które tutaj są. Więc to też jest bardzo ciekawe, ale najważniejsze właśnie te. Ja się zachwycałem właśnie tymi ilustracjami. One są w powiększonym formacie. I wiem, że tutaj jeszcze się pojawiły podobne prace. Zaraz spojrzymy, bo już nie pamiętam, czy tutaj też są. Nie. E, o, to jest to. Więc to są tylko wybrane. I kilka jakichś e, pojedynczych kadrów. No, tego nie ma w ogóle, tych, tych w ogóle nie ma, ale to jest niesamowite. Słuchajcie, no, są tutaj są tutaj naprawdę piękne, piękne prezentacje, piękne kadry, piękne mm, portrety. E, świetne to jest. Więc, więc słuchajcie, no ja serdecznie to polecam e, każdemu maniakowi D C East. E, patrzcie, jakie to jest, jeszcze raz wspomnę, opasłe, jakie to jest olbrzymie. I, i no, fani horroru, fani zombie poczują się usatysfakcjonowani, więc e, zamawiać, po prostu zamawiać. Dzięki Wam za obejrzenie tego materiału. Skomentujcie, co Wy o tym sądzicie. I, i co, widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Cześć, cześć!